Leci Panzerfaust, tak jest, od razu wlatuje. O nie, ostatni strzał i... Dokąd on ucieka? Jo, udało mu się na jeden zdrowia. T siedemdziesiąt. Wow, patrzcie, jaka tutaj ekipa remontowa przyjechała. Wreszcie został wykorzystany transporter faktycznie jako transporter piechoty. Wow, ostrzał zaporowy z Zisa. Ostatnią załogą. A więc witajcie w kolejnych przygodach w Company of Heroes dwa. Niestety Koch trzy dalej jeszcze nie ma powtórek normalnych, dlatego jedziemy sobie ciągle z Kochem dwa. Film wojenny numer dwadzieścia dziewięć o mały włos. jeden na jeden, dlatego bardzo mnie to cieszy. I co to może znaczyć, że o mały włos? Czy ktoś wygra, czy ktoś przegra o mały włos? No zaraz się dowiemy na Nexusie. No i zaczyna nam się tutaj bitwa. Gra dla nas nasz widz, Quel Capitano, który nam to wysłał. I Goodwin, ciekawa nazwa, Wehrmacht kontra Sowieci. Tak wyglądają ich poziomy. Ich rzeczy tutaj wybrane z doktryn na dzisiaj to wyjść, co? Wyścigi równoległe? Co to za nazwy? Wyścigi konne z Wiedźmina może. Szkolenie weteranów i komandos. Tak, tak, tak. Natomiast tutaj po ruskiej stronie jest flanki, w centrum i na front. Takie to są pierdoły. Quel Capitano może dla nas wybrać dzisiaj tak. Doktryna Festung Pancerni. Nie, Festung Wsparcie. Jezu, te Festungi to też tam pancerni, wsparcie, srarcie, duparcie, zaparcie. Za dużo tego mają Niemcy. Za dużo takich samych nazw. Doktryna niemieckiej piechoty i doktryna rezerw strategicznych. Natomiast Ruscy już wybrali zaawansowane taktyki walki, czyli mają radyjko, mogą podsłuchiwać niemieckich meldunków, jak również przyzwać sobie T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, zestawy szturmowe jak najbardziej spoko, naprawcze to też jest bekowe i atak Iła, bardzo miła rzecz. No jedna z mocniejszych doktryn mi się wydaje dla strony radzieckiej. Ja, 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 ja. Mm, karabin maszynowy. Pionierzy, źle nazwali przez Polaków saperzy. I grenadieren tutaj sobie łażą. A Ruscy polecieli w poborowych. Spokojne zajmowanie terenku. Cisza, miłość, przyjaźń. Strona radziecka troszeczkę wcześniej ruszyła na paliwo, natomiast górne paliwo jest zagrożone tutaj. Nie wiadomo, która ze strony je zdobędzie, ale wygląda na to, że będą to Niemcy. Podchodzą na blisko, pionierzy, M P Fyrcyś, granie w kodo na najłatwiejszym, nikogo nie da się trafić. O, siema Tarant. Składam życzenie na powtórkę godziną, pomyślimy, pomyślimy. Nie wiem czy dzisiaj, bo nie wiem czy mam siłę, ale, ale zobaczymy. Widziałem, widziałem. No właśnie, pozdrawiamy przede wszystkim. O, tutaj M G. Udało mu się przygwoździć tą trzodę, ale dosłownie tam na maksymalnym zasięgu. Ale paliwo płynie już do Rusków. Natomiast do Niemiec jeszcze le- leciutko opóźnienie, prawda? Gazociąg Nord Stream dwa musiał tam się dopiero odpalić, ale już zaraz będzie.
O, kacapy do nas strzelają. Nieliczni grenadierzy tu dobijają leżących poborowych. Puf, puf, puf. Maksim również się pojawił na polu walki. Poborowi w odwrocie. No i całkiem niezła flanka na tego Maksima. Zaraz zobaczymy, jak tu zostanie właśnie wynam-, wymanewrowany, czy może jednak będzie musiał się wycofać.
Sowieckie bazy mają teraz szpital polowy.
Szpital polowy. Szpital polowy już jest. O nie, uwaga, Maksim się rozkłada. Centymetr pod jego lufą? Nie, <laughs> nie oddał nawet jednej serii. Gościu wiedział, że od tego zależy wszystko, a jednak zrąbał. Dlatego Ruscy. Kacapy, nie opłaca się robić armii poborowej. Dobra, uwaga.
Tracimy terytorium.
To jest Maksim w odwrocie i grenadierzy również muszą się wycofać. Jednak sześciu poborowych centymetr od waszej głowy to nie jest nic miłego i zdrowego przede wszystkim. M G czterdzieści dwa rozkłada się <laughs> naprawdę, pokrywając tutaj dużą połać terenu. Ale bardziej w dół się usadowił tutaj. Kolejny oddział grenadierów, natomiast Ruscy przez to właśnie, że...
Nasza kwatera została ulepszona. Możemy budować lekką piechotę zmechanizowaną.
No dzięki, dzięki, ale możesz mnie nie przerywać, dziękuję. Mamy pierwszą fazę bitwy. Grana, o ja cię sunę, ale się rozleciały te ludki. Kurczę, no to muszę przyznać, że w Company of Heroes trzy jakby jest więcej krewki, o tak bym to nazwał, że flaczki i krewka tak trochę ładniej wygląda. Tutaj natomiast jest więcej takich fizycznych elementów, mi się wydaje, nie? Że faktycznie te rączki, nóżki widać, a tam taka bardziej krwawa plama, krwawa jakaś taka łuna zostaje po tych ludzikach. Ale fajnie, fajnie widzieć, że tu i tu gra ma własny styl. Ledwo żywi grenadierzy, ale mają pierwsze doświadczenie.
W tym bunkrze teraz mieści się szpital.
Bunkier medyczny również został wyszkolony i kolejny oddział. <laughs> Kolejny oddział poborowych nadchodzi. Strzelcy gotowi, no ale czemu nie macie jeszcze posiłków? Coś tutaj leciutko Goodwin się
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
zamotał w tańcu. O, dopiero teraz są uzupełniani. No i wiadomo, to też w Kochu trzy bardzo miłe auto uzupełnianie jednostek.
Wróg odebrał nam zabezpieczony teren.
Strasznie przyjemne. Dobra, Quel Capitano wybrał już. O! Granat nasadkowy, ale uniknięty doktryna niemieckiej piechoty. Czyli transporter, jak widać, już jest w drodze. Doświadczeni dowódcy. No dosyć śmieszne, zwłaszcza na y, grenadierach używane. Ale przy innych oddziałach też może okazać się znaczące. Szturmowcy, bardzo fajna jednostka, odważny szturm i bomby odłamkowe, które masakrują piechotę. <laughs> Zagraża zdrowiu, siema Mateusz, no zdecydowanie.
Dobra, uwaga, M P Fyrcyś.
Wszystkie nowe oddziały otrzymają teraz pistolety maszynowe Pepesza.
Ogólnie mi się wydaje, nie wiem jak też wy to odbieracie, ale w Kochu trzy wydaje mi się, że broń na bliski dystans jest słaba. Nie wiem dlaczego, ale tutaj wydaje mi się, patrzcie, zwykły oddział czterech ludzików M P Fyrcyś masakrują po prostu wszystkich. Tych poborowych może nawet ich zabiją w odwrocie, ale raczej się na to nie zanosi. Natomiast w trójce naprawdę broń taka dobra, nie jak jakieś Thompsony czy coś, są duże problemy. Beczki wybuchają. A, wybrał zło, no to widzisz, znowu, znowu Nariko. Znowu jest jazda. Tak samo jak tutaj, dlaczego grenadierzy nie zajmują paliwa? Ponieważ górne paliwo zajęli Ruscy. Maksim w domku odwrócony w ciekawą stronę.
Nasz obszar wpadł w ręce wroga.
Ale już jedzie tutaj ekipa remontowa.
Żołnierze, użyjcie koktajli Mołotowa, by spalić tych drani.
Transporter z grenadierami na pokładzie i proszę bardzo, transporter półgąsienicowy też jedzie.
Wróg odciął naszą strefę.
Jezu, jak oni się ruszają. No w Kochu jednak trzy to ładniej wygląda.
Nieprzyjaciel wtargnął na nasz teren.
A tutaj tak, tak <laughs> specyficznie. Maksim się odwróci? Tak jest. No ten transporter ma to do siebie, że on jest szybki, no nie da się ukryć, nie? Jest spoko, ale nie jest zbyt wytrzymały. Trzeba na niego naprawdę bardzo uważać, zwłaszcza jeśli wróg ma dostęp do broni P P A N S.
Tracimy zasoby na rzecz wroga.
I na razie wygląda na to, że bardzo ładne odcięcie ze strony Quel Capitano tutaj lecą, pozbawiając ruskich praktycznie wszystkich zasobów. Amunicja nie płynie, paliwo, ani jedno, nic.
Odizolowali nam strefę. Siły wroga przechwytują nasze zasoby.
Nawet dolny punkt. Dobra, wycofali się teraz i górę dopiero teraz próbują odzyskać. Poborowi mają już na wyposażeniu zestawy szturmowe poborowych, czyli cztery pepesze. Ale w ogóle do Kocha trzy, jeszcze tak wracając do właśnie tego motywu z bronią na bliski zasięg, wydaje mi się właśnie, że tak jakby w Kochu trzy wszystkie obrażenia i tak dalej bazują na mniejszych wartościach, że przypuśćmy tutaj ta jednostka ma, nie wiem, sześćset życia, to w Kochu będzie miała dwieście, o coś takiego i ogólnie zadawane obrażenia też nie są na podstawie takich jakby od jeden do trzydziestu, tylko naprawdę od jeden do na przykład do trzech. Też mi się tak wydaje, nie? I jakieś tam wiadomo składowe tego wszystkiego, więc troszeczkę ten model obrażeń w Kochu trzy jest totalnie inny, jak również e, właśnie broń na bliski zasięg jest buffowana teraz. Ostatnio był jakiś update, zmiany i dużo broni właśnie jak Thompsony, jakieś tam L K M-y i tak dalej, maszynowej broni zostało ulepszonej, bo naprawdę była słaba w Kochu trzy. Może za mało styczności miałem, ale zgadzam się, że to kill drużyn z P M-em w dwójce jakoś szybciej. No właśnie, no właśnie. Ja też jakoś tam, nie wiem, oglądam sobie czasami na privie jakieś tam, wiadomo, komentowanie z Kocha trzy czy coś takiego, albo gierki. I widzę, widzę właśnie, że praktycznie nikt nie używa broni na bliski dystans, nie? Każdy woli na daleko, albo ta na blisko, jak już ktoś tam się zdarzy, to naprawdę Słabo to wygląda, nie? Zwłaszcza nie L K M-y, ale na przykład właśnie Thompsony, nie? Thompsony to masakra, Górka. Oddziały Górka mają na przykład na bliski dystans właśnie Thompsony, ulepszonko, albo yy, komandosi brytyjscy też mają jakieś tam yy, ten, to, Boże, steny, nie? Steny wyciszone. O Jezu, prawie zabili w ogóle tych grenadierów, drugi poziom doświadczenia. Mogli się tutaj uzupełniać, ale widzicie właśnie, no pepesze, no pepesze na bliski dystans niszczą wszystko. To nie jest CoH trzy, tutaj <laughs> broń maszynowa, P M-y mordują wszystko jak leci. T siedemdziesiąt nadjeżdża tymczasem. No, w tru... trzysta już punktów tylko. Godwin tutaj musi się faktycznie wziąć do roboty, jeśli chce coś tutaj ugrać więcej niż <laughs> przegrać naprawdę totalną, totalną porażką, bo Quel Capitano ma wszystkie punkty zwycięstwa, nie stracił ani jednego biletu, jak to się mówi. No ten T siedemdziesiąt może tutaj trochę namącić, nie? Chociaż już jest pak. Pak jest na środku, broni tutaj terenu w razie właśnie jakiegoś wjazdu. No i Niemcy kontrolują dwa punkty paliwowe, więc to naprawdę niemiecka przyszłość w tej grze jest bardzo, bardzo jasna. Granat Pepans. No i dlatego właśnie te transportery tak naprawdę na dłuższą metę są naprawdę bardzo rzadko używane, jakoś bardziej. Bardzo łatwo go uszkodzić, bardzo łatwo zadać mu mnóstwo obrażeń. Oj, T siedemdziesiąt wjeżdża. Wszystko się rozlatuje i niestety grenadierzy bardzo ładnie doświadczeni giną. Szkoda, jeszcze zostawili dla Rusków. <laughs> Rozjechał. R K M, a czy oni go podniosą? Ta jest. <laughs> Drużyna saperów z ręcznym karabinem maszynowym. Ciekawy widok. Myślę, że rzadko spotykany, a jednak. <laughs> Jak to wygląda. Dobra, teraz Ruscy się trochę odbili. Zabili naprawdę takie przyjazne oddziały niemieckie. Jeden oddział grenadierów i ten transporter boli, boli, ale ciągle Niemcy mają przewagę w zasobach. Przez dłuższy, dłuższy czas trzymali paliwo zwłaszcza. No i ten transporter też tutaj powoli sobie expi. Będzie coraz lepiej wspierać tę piechotę na froncie, żeby uzupełniać ich straty. I to też jest, wydaje mi się, że w Kochu trzy bardzo, ale to bardzo fajna zmiana właśnie, że te transportery mogą obsadzać, że tak powiem, broń, która sobie tak po prostu leży, nie? Czyli na przykład karabiny maszynowe albo moździerze. No tutaj właśnie tak jak twórcy mówili, taki transporter nadaje się tylko i wyłącznie, żeby stać za linią frontu, w ogóle nie wyjeżdżać nim, nigdzie się nie ruszać, tylko stać i uzupełniać przy nim straty, nie? No to chyba nie do końca o to chodziło transporterom, nie? Zwłaszcza że nikt praktycznie też nie używa go do faktycznego transportowania piechoty. Bardzo, bardzo rzadko. A w trójce jakoś jest to lepiej rozwiązane. Tymczasem pancergrenadierzy nadchodzą. I wygląda na to też, że jeden oddział grenadierów z drugim poziomem doświadczenia dostanie tych doświadczonych dowódców drużyn.
To jest całkiem miłe yy, tego ulepszonko, zwłaszcza że zwiększa liczebność oddziału o jeden. Dowódca takiej drużyny ma karabin S T G czterdzieści cztery, tak jak tutaj widzicie. I jeszcze dostajemy za darmo apteczkę, bo ona normalnie kosztuje dziesięć amunicji, a z dowódcą jest darmowa. Kupują nas z prawej. Pak chyba zostanie zneutralizowany. Grenadierzy ledwo żywi. Tak jest, T siedemdziesiąt zniszczył niestety Paka, wymanewrował go. Ruscy rzucili się do ucieczki. No właśnie, ciągle poluje na ten transporter, który ma drugi poziom doświadczenia. O nie, o nie. Pak bez obrony. No nie wyszło. Niestety, zdarza się najlepszym, prawda? O, ale dostaje po dupie. Leci Panzerfaust, tak jest, od razu wlatuje. O nie, ostatni strzał i... Dokąd on ucieka? Jo, udało mu się na jeden zdrowia. T siedemdziesiąt. Może to przypłacić życiem, ale niestety Niemcy nie mają właśnie żadnej broni P P A N C poza tymi Panzerfaustami, <laughs> które tutaj powoli, powoli się odnawiają. Siema Michcio w ogóle właśnie, że bez obrony, no... <laughs> dziewięć zisów. Uwaga, grenadierzy podchodzą. Sturmgewehr. Jeszcze jeden Panzerfaust. Czy ktoś mu pomoże? Nie, Ruscy również zostawili na pastwę losu tego T siedemdziesiąt. Drugi poziom doświadczenia, ale leci już strzał. Tylko kółeczka wyleciały.
Naszych pojazdów.
Szkoda, szkoda, że Ruscy nie postarali się właśnie o jakiekolwiek rzucenie tam sił. No ale wiadomo, taki wjazd tak daleko to też było kompletnie, kompletnie szalony ruski pomysł. I Panzer cztery nadjeżdża, czyli przewaga paliwowa ukazała się tutaj w formie Panzera cztery. Na którego Ruscy, no jak widzicie, totalnie nie są gotowi, pomimo że mają dziewięćset, dziewięćset zasobów ludzkich. I dalej nie mają choćby jednej broni P P A N C dopiero teraz znowu, jakby mnie usłyszeli, ha ha ha. Ile razy to się stało? Dopiero szkolą. Działo przeciwpancerne. Może meczyk na żywca też można? Manpowera.
Udało się!
<laughs> Werwa grana. Uwaga.
Od teraz ta ziemia należy do ludu pracującego
Do ludu pracującego Z S R R ta ziemia należy, bardzo nas to cieszy. Pak został również odzyskany. Miejmy nadzieję, że teraz nie padnie tak szybko i faktycznie użyje, chociaż nie wiem, chociaż cokolwiek, raz chociaż odda strzał. I Panzer cztery. Gotowa do działania.
Sowieci powinni wyjść. Są karniaczki, ej, witajcie. Może to nie są prawdziwi żołnierze, ale się przydadzą. Skąd my to znamy? Ciekawe, czy od razu dostaną P T R S-y, ponieważ Ruscy mają całkiem sporo tego paliwa. Boże, paliwa, amunicji, Jezus, coś co ja gadam, bo spojrzałem tutaj, że właśnie paliwo jest zajmowane na stronę Niemiec. Ty nawet nie wiesz ile tego? No nie wiem, nie wiem właśnie, możesz nam powiedzieć. Ale faktycznie, podsłuch meldunku właśnie mówi nam o tym, że... Znaczy no ruskim, Ruscy wiedzą, co tam Niemcy mają w zanadrzu, nie? Dlatego pewnie próbują jakoś odpowiedzieć. Zizgan jeden strzał na razie oddał. <laughs> Dużo ludzi. To może nawet lepiej, nie? Żeby nie przedłużać bez sensu rozgrywki, to słucha się tych rozkazów, nie? I od razu się wie. Od razu się wie, co nadjeżdża i <laughs> można wyjść bardzo szybko, jak w lolu. <laughs> dziewięć na dziesięć. <laughs> Ty, no ale nie wiem, moim zdaniem to pozytywne.
Siły wroga neutralizują naszą strefę.
Moim zdaniem to pozytywna rzecz. <laughs> Skraca czas rozgrywek. Niepotrzebnie, nie ma przedłużania jak w lolu niepotrzebnego, tam kurczę głosowanie za poddaniem się czy coś. Wow! Patrzcie, jaka tutaj ekipa remontowa przyjechała. Wreszcie został wykorzystany transporter faktycznie jako transporter piechoty i ma bardzo elitarne oddziały na pokładzie. <laughs> Nie poleca Pancera cztery, szkodzi na szkliwo. <laughs> Szkodzi na zęby. Panzer Grenadier nadchodzą.
Panzer Grenadier w gotowości.
Panzer Grenadier. Dostali tutaj nawet ulepszenie zestaw wsparcia. Oznaczenie celu. Dodatkowy trening. Fajny trening. Trening. Wow, <laughs> Zizgan. Strzałem tego, ostrzał zaporowy. Mm, Dobrze, że on przyjął na klatę, nie? Ochronił tego M G. Jeden, jeden dentysta. <laughs>
Wróg zajmuje nasze tereny.
Brakuje tu bunkrów, siema koka. O, co to jest? Rzucili ten krzak, pak, poleciał. Gdzie on, gdzie ten krzak leci? Ty, krzak odleciał, patrzcie. Tutaj przyleciał. Niemiecka technologia, znowu kolejne Wunderwaffe.
Dobra robota. Wrogowi pozostało tylko dwieście punktów.
cztery dwa zero, cztery dwa zero na czacie, patrzcie. Ale ciągle Niemcy mają masakryczną przewagę, jeśli chodzi o punkty zwycięstwa. Ruscy ciągle czer-, czer-, tutaj cierpią, czerpią też pewnie, chcą czerpać paliwo, ale cierpią na braki paliwowe. Tutaj jakiś shooting.
Nieprzyjaciel zajmuje nasz sektor.
Maksymalnie doświadczeni poborowi, no ale nie mogą się równać przeciwko tak elitarnym oddziałem niemieckim. Sowieckie bunkry. <laughs> Bunkrów nie ma, ale też jest wiadomo jak. cztery na cztery <laughs> i szluk. Kiedy gra godzinna, nie wiem. Ale chyba nie dzisiaj. Kontakt. Gdyby to był Koch trzy, to on pewnie by strzelił i już miałby połowę życia ten cały oddział. O, tak to na spokojnie, powoli, powoli tutaj tracą to H P. No, Koch trzy kompletnie bazuje na innych jakby takich wartościach obrażeniowych. O, chociaż ten strzał był ładny, dwóch zabitych. To było dobre. Wszyscy Niemcy w odwrocie, granatów P P A N C nie było. No, chłopaki raczej wycofają się bez większych strat, jeśli chodzi o liczebność. Mam nadzieję, że... <laughs> Koch dwa bazuje na R N G, a Koch trzy na czym bazuje? Na błędach chyba i na bugach, na niedopracowaniu myślę, że meta Kocha trzy, bugi. <laughs> Nie wiem, czy tam widzieliście, co tam się dzieje w tym Kochu trzy, ale na przykład Niemcy jeszcze chyba do wczoraj czy przedwczoraj mieli właśnie, albo ogólnie chyba wszystkie frakcje M-placementy, nie? Czyli budynki, które budują. Na przykład działko flak yy, praktycznie było niezniszczalne, ponieważ kiedy się niszczyło, to samo życie budynku zostawało nietknięte, tylko załoga ginęła, nie? I można było od razu obsadzić. I znowu miał pół full H P cały budynek, nie? Straszny syf, straszny idiotyzm. Nie wiem, co to tam naprawdę w tym reliku siedzi, ale... Ale masakra. Dobra, jest, jedzie. Jedzie gruby. osiemdziesiątka piątka radziecka, wreszcie nazbierane. <laughs> Siema Kazi, kiedy to w sto? Ja też czekam. No i są też bataliony karne z P T R S-ikami. O, Flak Panzer. Flak Panzer Ostwind. Ciekawy wybór. Że stażystów mieli, no to tak wygląda, naprawdę jakby tam nikt tego nie przemyślał. Wiecie o tym właśnie, że w Kochu trzy tak naprawdę, znaczy, przede wszystkim, dlaczego w Kochu dwa to jest lepiej? Każda rzecz ma tutaj swoją wytrzymałość ze sprzętu, nie? Czy na przykład K M ma swoją wytrzymałość, yy, Zizgan ma swoją wytrzymałość, to jest ten biały pasek. Natomiast nie wiem, czy wiecie, ale w Kochu trzy takie coś nie istnieje. Tam nie ma wytrzymałości sprzętu. On zawsze będzie miał jakby full H P po tym, jak się go zdekryłuje. To jest straszne, to jest taki syf. Dlatego artyleria jest bardzo dziwna w Kochu trzy. Jaka siedzi do Ostwind, ja wiem. O, jest. osiemdziesiątka piątka. Ostwind. No hejo. Dobra, uwaga, manewry teraz tutaj z Furii. Atak szturmowika. Ostwind, ty jesteś przeciw tego. Priorytet. <laughs> Nadlatują samoloty. Mm. O,
Straciliśmy oddział.
<laughs> Co jest? Cała umiejętność za sto dwadzieścia amunicji. Wszystko się rozleciało. Nie, sto osiemdziesiąt amunicji. O Boże. Co jest? O! Maxim został rozwalony. No właśnie, widzicie, on stracił trochę wytrzymałości, a w Kochu trzy w ogóle tego nie ma. Nie ma takiej mechaniki. Ta wytrzymałość jest, ale nie razem z życiem załogi. Jak nie ma załogi, to wtedy pojawia się dopiero wytrzymałość. Straszny syf. Tarantula. <laughs> Na sto paliwa. <laughs> Zero nadziei. Naprawiony tylko przez dwóch sowieckich inżynierów. Oni to zrobią, patrzcie, załatają go do wszystkiego.
Zajął naszą strefę.
I to są jakieś naprawy. Ja wiem, że ten czołg się tutaj naprawia, nie? Jakieś są błyski, fajne efekty, a w Kochu trzy to jest po prostu jakaś aura zielona, jakieś tutaj się pojawia nad nim gówno. Kompletnie odklejone są te rzeczy. O! Odzyskali chęć do walki. Chwila ciszy na froncie. Kurczę, Niemcy nawet trochę stracili tych punktów zwycięstwa. O, Panzerschrecki. A jest. Oddział Panzergrenadier tutaj postanowił wyposażyć się w dwa Panzerschrecki. Jak ten, ten w ogóle jeszcze ani jednego nigdy nie strzału nie oddał. Szkoda z tego paka trochę. Smutny pak. Dwejtiga. <laughs> No może gra własną metą, ale patrz, jaki fajny samochodzik przy jeździe.
Wzmacnia się na naszym terenie.
Katiusza, co na to powiesz, Michciop? Dobra? Dobry wybór? Fajnie jest? Jakie to jest rangi? Jak obstawiasz? Top tysiąc? Top sto? Top dziesięć? Myślę, że tak. Drugiego.
Strefę.
dwa I T, bo mnie wkręca zawsze, jak muszę zrobić z Isa Wehrmacht oddający kontrolę mapy na poczet Bloba. <laughs> Punkty zwycięstwa. Góra właśnie, na spokojnie można byłoby ją odebrać siłą radzieckim, bo tam nic nie ma. Tutaj na środku tylko jakieś jaja, o. Uuu, szlug. Ej. Ktoś chce paczkę papierosów? O. Nie. <laughs> Nie spodziewali się. No ja też się nie spodziewałem. Tego musiałem się poprawić na krześle, ale jest. Ziz został zneutralizowany przez bomby odłamkowe. Top dziesięć moja. <laughs> Top kozak. <laughs> Bóg maszyn. Dobra, Panzer Shreki poleciały, ale nie za bardzo za dużo obrażeń zadały. Panzer cztery tutaj ciągle, o Jezu, masakruje tą broń zespołową radziecką. Wróg, o, co to było? Słyszycie to? Wróg? Takie, wróg? A wróg? <laughs> Może a wróg. Grenadierzy rzucili granatem w tylny pancerz, uszkadzając go. <laughs> O Jezu, nie trafił. Jest wreszcie pak. Mamy paka, oddaję wreszcie strzały. Flak pancer nadjechał.
Tylny pancerz jest odsłonięty. Zizgan został no, no, nowo obsadzony załogą. Nie. Ale Zizgan ciągle strzela. Transporter się nie cofnie i to będzie chyba jego koniec. Uwaga. Nie, Schlugmeister. Mm, obracaj lufę. Ten do tyłu. Tutaj osłaniają K M. Ruska hołota wbiła się totalnie pod K M, a chyba coś tu zginął. Tak, oddział poborowych cały został wybity. I Flakpanzer ich dobija jeszcze leżących, smutnych ludzi. Co tu się dzieje? Grałeś w Just Cause trzy lub cztery? Tak. Trójkę uwielbiam, trójkę nigdy nie skończyłem, bo mi się nie podobała, ale kiedyś trzeba będzie przejść. Ale lubię ogólnie serię Just Cause, bardzo lubię. Fajnie się wybucha. Uuu, ostrzał zaporowy z Zisa. Ostatnią załogą. Ju. Kolejna dzielna piechota zdobyła się na poświęcenie. Koniec. Wszystko tutaj się z tego... Wszystko się roz... było rozstrzygnięcie wielkie. Co tu się podziało pod ten finał? Zaraz, ta osiemdziesiątka piątka wjechała i muszę przetworzyć mój mózg. Tego odwrócił się tyłem, tego prawie zniszczył Zizgan, ten szlug z góry, który oddał jeden strzał w tego Zisa. Ziz ostatnim strzałem nie zabił tego maksymalnego doświadczonego M G czterdzieści dwa i Katiusza oddała salwę w własne siły, żeby uszkodzić chyba Flakpanzera. Co tu się podziało na litość boską? To nie wiem, ale przynajmniej mamy dziewięć dziewięć siedem, dzwońcie. Yy, takie jest morał tej gry. Interpretację tego finału zwłaszcza zostawiam wam, widzowie, w komentarzach. A tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Cięcie.